Generalnie teraz cały czas jadę takimi przedmieściami,
Za 500 metrów. Skręć w prawo.
Chmura taka idzie, mówi, będzie deszcz.
terenami inwestycyjnymi.
Hmm?
Za chwilę będę jechał w prawo.
Skręć w prawo.
Ulica Józefów. I tutaj zaczyna mi się obszar zabudowany. Jestem, według tego, co mi pokazuje nawigacja, 3 minuty, przepraszam, 3 kilometry od WORDu, więc to już w zasadzie można powiedzieć, jesteśmy w takich terenach, gdzie pojazdy egzaminacyjne mogą się pojawiać, więc jeżeli wśród moich widzów mam osoby, które tutaj chciałyby sobie kiedyś przyjechać po to, żeby tutaj zdawać egzamin, to myślę, że już sobie warto tutaj troszkę patrzeć, zwracać uwagę na to, jakie tutaj te drogi są, bo może się to później przydać. A tu mamy przed skrzyżowaniem ograniczenie do 20.
Rzadko się teraz zdarzają łąki z matą. Nie ma zastawienia.
2,5 metra wysokości
Z czym?
Żeby łąki były.
wiaduktu
No.
i bardzo niski wiadukt. Po takich płytach betonowych przezeń przejeżdżaliśmy. Ograniczenie do 40.
No i to już nie widzisz tych drzewek.
No nie.
Na razie jedziemy cały czas prosto. Tutaj nie dziwota, że ograniczenia do tych 40.
Ale nie tak, miała też duże.
Tutaj droga bardzo, bardzo zniszczona.
Mogło być jak
A tutaj ma być.
Dużo, dużo dziur.
Za 400 metrów. Skręć w prawo.
Co?
Pienio leciał.
Co robił?
Leciał se pienią.
I jedziemy w prawo.
Skręć w prawo.
Strzałka warunkowa w prawo. Już jej nie ma. Ja się tutaj nie wcisnę, mam za szerokie auto, aby się tutaj wcisnąć i móc sobie skręcić w prawo. Zwracam również uwagę na sekundniki,
To też jest fajne. Że mówi, za jaki czas leci.
Za 200 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
czyli wygląda na to, że na rondzie prosto.
Bytu.
Pierwszy zjazd.
Za 500 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Na rondzie znowu będzie drugi zjazd. Jeszcze kawałek drogi do drugiego ronda. Sporo marketów tutaj, taka ulica marketowa. Market przy markecie.
Za 500 metrów. Dotrzesz do miejsca docelowego.
No i za 500 metrów gdzieś tu powinniśmy mieć właśnie kutnowską delegaturę łódzkiego WORDu.
Ulica Szpitalna. Zjeżdżam z pierwszeństwa. Chyba tam, gdzie ta MK jedzie, to jest właśnie WORD. Chyba nawet egzamin wyjechał.
Jesteś na miejscu.